Skończył się dzień. Następny. O wow, walnęłam się w okulary. Ja się cały czas biję w okulary. Dobra, to nie. Bardzo dobrze, dzięki wybudowaniu centrum terapeutycznego masz gdzie leczyć chore konie. I zaraz wyleczyć konia. <laughs> Wyleczymy konia. Zobaczymy, przynajmniej taką nadzieję. Czy ja mogę teraz zobaczyć, wejść tam i ten? Mogę. Okej. Centrum terapeutyczne. Tutaj nie. Wylecz konia. Czy ktoś tutaj przychodzi z chorym koniem? Czy jak? No wiecie, ja taka zielona w tym momencie jestem. No ale będziemy czekać na konia. <laughs> Tak. Nakarmimy tutaj wszystkie zwierzaki, wyleczmy. No i czekamy na konia. W końcu zobaczymy kolejne zadanie. <laughs> Tak. Może zrobię z tego dwa odcinki po prostu i tak będzie najlepiej. Ja nie wiem, czy mi się tutaj pojawi, czy nie. Nie wiem, jak to ma działać. Czy po prostu mają tutaj przyjść z tym koniem? Tu? Jest bardzo możliwe. No dobra, no to się zajmuję zwierzętami. Okej, czyli po tego pieska już przychodzi, ale jeszcze nie mam jedzonka. Muszę iść kupić jedzonko. Dobra, ogarnęłam wszystkie zwierzaki i teraz pytanie, jak to będzie działać? Tutaj podejdę. Czyli tu będą? Nie. Tutaj wszyscy ze zwierzakami. Tak, bo tu papuszka. To mnie zastanawia. Jak mam wyleczyć tutaj konia? Gdzie mi się pojawia koń? Nie wiem, ja może mam zrobić tak? Nie masz konia, no właśnie, no jak mam go wyleczyć? Powiedzcie mi jakoś, pomóżcie, nie wiem, no.
Nie, no tutaj też się nie pojawia. Czy pan jest jakimś właścicielem? O! Mamy! Dobra, jak na zawołanie! Dobra. Mam tutaj Araba. Tak się chyba nazywa. Mój koń złapał przeziębienie, kaszle i brzydko kicha. Skorzystaj ze stetoskopu, aby odsłuchać klatkę piersiową. Dobra, mam konia tutaj pierwszego. O Boże. Dobra. Wykonaj palpitację klatki piersiowej za tą rękawicę. Nasz pierwszy koń. Arab. Termometr. Tutaj użyjemy tego. Opa. I teraz termometr. Wstrzyknij antybiotykę w... Zapalenie oskrzeli, wstrzyknij antybiotyk w szyję. Dobra, czyli tutaj wstrzykujemy w szyję. Szyja, dobra, i wzmacniający. Fantastycznie, jesteś na dobrej drodze, aby stać się bardzo dobrym weterynarzem. Tak trzymaj. Plaża z ostatniej z lokalizacji jeździeckich jest już dostępna dla ciebie. Dosiądź konia i pojedź na plażę. Dowiesz się więcej, klikając na przycisk zadania. Dobra, idziemy. Postrój. <laughs> I jedziemy. Zmiana ubrania, tak. Użyjemy to, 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 to. O. I jedziemy na plażę. Wiadomo, ja tam chyba tylko wejdę. <laughs> Zobaczymy mapę, coś w ten deseń i tyle. Przed chwilą co mieliśmy las. Ło, jak ładnie. Podziwiaj widoki, pojeźdź trochę dłużej, niż zmierzysz się z kolejnym zadaniem. Teraz możesz już leczyć wszystkie rodzaje zwierząt. Został tylko jeden kurs, który może zaoferować Ci Akademia. Udaj się tam i ukończ szkolenie w zakresie fizjoterapii. Tak, i to jest wszystko chyba. Plaża wygląda w ten sposób, czyli bardzo, bardzo mały obszar. Ale myślę, że na tym zakończymy odcinek. Po prostu. Chyba, że mogła zrobić tą fizjoterapię. A dzisiaj po prostu zobaczyć, ogarnąć. Nie wiem, ile tam pieniążków by wyszło.
Po prostu, bo trochę mnie to już nuży, to leczenie non-stop, to zarabianie, to wszystko. Dosłownie, to już bardzo nuży po dłuższym czasie. Tamta gra, w której będziemy grać po tej, tak nie nuży. Mówię szczerze, tam nawet to mamy co robić. Ale to wszystko zobaczycie. Czy ja mogę tędy zejść? Nie. Będę potrzebować przerwy, nie zacznę tamtej od razu. Będę potrzebować przerwy, może jakąś inną grę wezmę. By po prostu trochę odpocząć. Zobaczmy, ile to w ogóle kosztuje.
Witaj. Czy chcesz poznać nasz program?
1500, tak myślałam.
Co mogę dla ciebie zrobić? Czy chcesz coś jeszcze?
Tak myślałam, że 1500. To nie, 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 ja wolę się na razie nie pchać na to, wolę zarobić pieniądze, więc ja was tutaj zostawiam. <laughs> W następnym odcinku będziemy to wszystko robić. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!